Problem bezdomności zazwyczaj postrzegany jest przez pryzmat brakujących miejsc w noclegowniach i schroniskach oraz niewystarczających funduszy na zakup opału, wyżywienia czy środków czystości. Na szczęście w pomoc bezdomnym zaangażowanych jest wiele instytucji. Ich przedstawiciele spotkali się, by wypracować lokalny system wsparcia bezdomnych.
Celem dzisiejszego spotkania jest właśnie to, żebyśmy wypracowali lepsze procedury pomocy w różnych obszarach osobom bezdomnych, żeby to nie było tylko kwestia tego, żeby na chwilę zapewnić nocleg, jedzonko, ale pomyśleć o tym, jak można szerzej pomagać.
Osoby bezdomne oprócz zapewnienia noclegu niejednokrotnie wymagają pomocy medycznej. Tej udzielają Szpital Miejski Promedica i sto ósmy Szpital Wojskowy. Do tych dwóch placówek trafiają z ulicy osoby z różnymi uszkodzeniami ciała czy problemami wynikającymi z niedożywienia.
Główne szlaki już są przetarte, ustalone, schematy są znane. A w związku z tym wiemy, że jeśli pacjent taki trafi do nas, jeśli można go zidentyfikować, to nasz personel natychmiast kontaktuje się z gminnym, miejskim pomo- ośrodkiem pomocy społecznej, pisząc wniosek o objęcie takiego, takiej osoby a, ubezpieczeniem zdrowotnym. I wówczas N F Z nam za te wszystkie procedury płaci.
Sprawną pomoc medyczną często uniemożliwiają tak zwani pacjenci N N, czyli niezidentyfikowani.
Są problemy związane z leczeniem pacjentów takich bezdomnych przed zgłoszeniem się do szpitala. I tutaj jest, jest kłopot, em, przede wszystkim z ubezpieczeniem, bo to szpitale, placówka musi wystąpić o ubezpieczenie. Ten pacjent jest nieubezpieczony. Jest problem, e, z zaopatrzeniem w leki. E, nie tylko, e, jeśli chodzi o receptę refundowaną, ale również o faktyczną możliwość wykupienia tego leku.
Ten problem częściowo jest rozwiązywany przez Caritas Diecezji Ełckiej, która prowadzi dwa punkty: dom dziennego pobytu i noclegownię. Niepokój budzi również obniżający się wiek ludzi pozostających bez dachu nad głową.
Od dwóch lat zauważamy, że do, bez-, do noclegowni trafiają osoby coraz to młodsze, dwadzieścia minus, tak to nazwijmy. To są młodzi, młodzi mężczyźni, młodzi chłopcy, e, którzy generalnie kończą tylko gimnazjum. I już, e, z powodu nadużywania i alkoholu, i środków, e, psychotropowych niestety nie potrafią odnaleźć się we współczesnym świecie, są bezdomnymi, trafiają niestety do nas.
Zima jest bez wątpienia najgorszym okresem dla osób bezdomnych. W przetrwaniu tych miesięcy pomocne mogłyby być ogrzewalnie, zwłaszcza dla tych, którzy nie chcą skorzystać z oferty noclegowni i schronisk.
Pomysł ogrzewalni istnieje w naszych e, głowach już od dwóch, bodajże trzech lat. E, Był wielokrotnie razy, wielokrotnie był poruszane ten, e, to zagadnienie, przy czym zawsze istniał problem lokalowy takiego obiektu, zlokalizowania takiego obiektu, gdyż to obiekt musiałby być, który by spełniał jakiś szereg norm, musiał być to obiekt łatwo sprzątalny, łatwo dostępny, obiekt, w którym Mogłyby to osoby przebywać w godzinach późnonocnych.
Pomoc osobom bezdomnym była omawiana pod kątem profilaktyki, interwencji i aktywizacji. Wypracowany system na pewno usprawni pracę instytucji i komunikację między nimi, lecz tylko na jakiś czas.
Ciągle też zmieniają różne tutaj jakby ustawy, czasami są różne wytyczne. Trzeba to co jakiś czas odnawiać, trzeba doskonalić i usprawniać. To też zmieniają się różne potrzeby i różne aspekty tutaj bycia bezdo- osobą bezdomną.
Dwie ełckie noclegownie oferują osobom bezdomnym około stu miejsc.